W poniedziałek 15 grudnia nad ranem w Kościerzynie doszło do groźnego pożaru pomieszczeń gospodarczych przy domu jednorodzinnym na ulicy 8 Marca.
Natychmiast na miejsce zostali skierowani policjanci patrolówki kościerskiej, którzy jako pierwsi dotarli do płonącego budynku. Z budynku mieszkalnego już część domowników wyszła. Okazało się, że wewnątrz budynku, gdzie panuje wysokie zadymienie, znajduje się 94-letnia mieszkanka powiatu kościerskiego. Jest osobą niepełnosprawną i nie może samodzielnie się poruszać. Policjanci bez wahania ruszyli do wnętrza budynku, wynieśli seniorkę, przekazali ją załodze karetki pogotowia. Tutaj starszy sierżant Michał Kuczkowski oraz starszy posterunkowy Wojciech Kaszubowski bez wahania właśnie ruszyli na pomoc tej kobiecie. Okoliczności tego pożaru bada kościerska policja.